Linia boczna to bardzo ważny organ u ryb. Pozwala im poznawać najbliższe otoczenie bez użycia węchu, smaku, wzroku czy dotyku. Jak to działa? Linia boczna to kanał w skórze ryby połączony co kawałek ze środowiskiem zewnętrznym. Kiedy ryba zbliża się do jakiegoś obiektu lub obiekt zbliża się do ryby, powstaje ciśnienie, które wywołuje ruch wody w tym kanale. Ruch ten rejestrowany jest przez specjalny narząd powtarzający się cyklicznie w kanale linii bocznej, który nazywa się neuromastem. Jest to nic innego jak zlepek komórek stanowiący zakończenie nerwu. Komórki te zakończone są delikatnymi rzęskami, które odpowiadają za rejestrowanie ruchu wody i zmian ciśnienia. Komórki te połączone są z nerwem, przez który impuls przekazywany jest do mózgu. Linia boczna ciągnie się wzdłuż obu boków przez całe ciało ryby i ma kilka ujść na głowie. Doskonale widać je na przykład na głowie szczupaka. Grają one szczególnie ważną rolę, bo pozwalają rybie na rejestrację tego, co dzieje się przed nią.